Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. czternastego czerwca. Imieniny obchodzą Eliza, Metody i Walery. Przysłowie: czerwiec nosi dni gorące, kosa dzwoni już na łące. Przysłowie związane z czerwcowymi sianokosami. A mamy sto sześćdziesiąty szósty dzień roku, do końca pozostało dwieście dni. Słońce wzejdzie o czwartej trzydzieści cztery, zajdzie o dwudziestej pierwszej siedemnaście. Dzień potrwa szesnaście godzin i czterdzieści trzy minuty. Jest krótszy od najdłuższego o dwie minuty i dłuższy od najkrótszego o dziewięć godzin i dwie minuty. W tych dniach musielibyśmy pomiar długości trwania dnia prowadzić nie tylko w godzinach i w minutach, ale również w sekundach. Wtedy te różnice byłyby trochę większe. A nietypowe święto to Światowy Dzień Krwiodawcy. czternastego czerwca tysiąc siedemset czterdziestego siódmego roku cechmistrzem cechu społecznego w Wielichowie został Łukasz Przykłocki. A czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przy wjeździe na cmentarz pomiędzy Wilkowem Polskim a Śniatami została postawiona figura Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Figura wznosi się na wysokim, sześciokątnym cokole, który cokół jest postawiony na stopniu. Figura znajduje się przy drodze, którą można wjechać na cmentarz. Pozdrawiam, dziękuję wes-, za wysłuchanie kartki z kalendarza z czternastego czerwca i zapraszam na kolejne dni. Do usłyszenia.